Lecimy do metra.
Co ci teraz podpowiada twój instynkt?
Że musimy być przygotowani na wszystko.
Nic odkrywczego. Przyznaj, starzejesz się.
Rany boskie.
Co tu się mogło stać?
Ta.
To pewnie nasi obłąkańcy.
Spójrz tam.
Ups. Gdzie mam spojrzeć? No, trupki, zombiaczki. Chyba w tą stronę nie przejdziemy. Tu możemy iść. <clears throat>
Nigdy czegoś takiego nie widziałam.
No tak, jak wilkołaczki się zajęły, to wiadomo, że nie widziałaś. <clears throat> Metro. Co prawda nie to metro, o którym myślicie, ale metro. Jakieś trupki. Okej, tu mamy wejść. <clears throat>
Wyjście jest po drugiej stronie. Znajdźmy inne przejście.
Znajdź inną drogę do wyjścia. Coś tutaj trzeba zrobić. Wątpię. Nie, bo <clears throat> byłby X. Na pewno nic tu nie trzeba zrobić? Kurczę. Trzeba się cofnąć.
Broń w gotowości.
O, coś się tam dzieje.
Kurwa! Co to?
O.
Cholera!
No. Jak się wycofam. Koleżanka zdjęła.
Czysto.
Dobra.
Brama jest otwarta, mamy przejście. Zachować czujność.
Okej. Czy ja wolę tą broń? Cholera wie.
Nie wiem, czy wolę tą. Chyba tą wolę. <clears throat> Jest takie a la Magnum. Na razie cisza. Chwilę, bo poszliśmy nie w tą stronę. Co trzeba. Czy poszliśmy w tą, kurde. Nie, dobrze poszliśmy, sorry. Podobne te korytarze do siebie. Szczerze mówiąc. <clears throat>
Kurwa! Będą kłopoty.
No będą, będą. Gdzie są goście?
Zjazd do bazy, kmioty!
To są przeciwnicy.
Zastrzelić ich! Jednego z drugim!
To jest dobra jest ta broń.
Uwaga! Może być ich więcej.
Pewnie, że ich jest więcej. <clears throat> Okay. Amunicja by się przydała.
Uwaga! Rycerze!
Rebeliant zdjęty!
Pewnie. <clears throat> Gdzie jest gościu? No co, widać. <clears throat> Naboje. Czy mam inną broń? Nie. Nie mogę tutaj wyjąć innej broni. Muszę świecić. <clears throat> Jest tutaj.
Tam, na generatorze!
Widzę, widzę, widzę. Tego ziomusia bym chciał zdjąć.
Przywódca rebeliantów zneutralizowany!
Aha. Huh. Ale ogień. Jest jakieś wyjście. Huh. Coś jest tutaj jeszcze. Amunicja, dobra. Weźmiemy. Czy tutaj coś jest? Nie. Broń.
Stąd przyszliśmy. Mi się wydaje. Można się zakręcić tutaj. Czy nie? Już sam nie wiem. Tutaj był u góry ten gościu. Tu jest na dole. Dalej przejście.
Już niedaleko. Mam nadzieję, że po drodze nie będzie więcej niespodzianek.
Że tak mocno celne nie jest, ale przynajmniej ma dobrego kopa.
Szpital jest tam!
<clears throat> No dobra, laska, otwierasz, czy ja mam otworzyć? Okej. Dopiero się pewnie będzie działo w szpitalu. <clears throat>
Tędy.
Tędy. Piszcie w komentarzach, jak wam się do tej pory podoba gra. Jest troszeczkę inna od wszystkich, w które grałem. Troszeczkę. Myślałem, że będą problemy ze strzelaniem, że to będzie takie trochę sztuczne, a całkiem przyjemnie się strzela.
Co jest?
Myślę, że jak dobrze się sprzeda ta gra,
Z kim rozmawia Percival?
Z nikim. Pewnie jakiś ulicznik.
Ruszajmy. Lykanie niedługo przegrupują się i tu wrócą.
to możemy liczyć na drugą część. <clears throat> Zobaczymy, zobaczymy. Tak jak było z Uncharted. Co prawda Uncharted, nawet pierwsza część była o wiele, o wiele lepsza od tego. Chociaż to graficznie jest bardzo, bardzo ładne.
Cóż, czasy świetności szpital ma za sobą.
Jeżeli chodzi o mnie, to trochę jest za ciemna ta gra.
Pomyśleć, że kiedyś była to nasza flagowa placówka.
Ogólnie fajnie by było, gdyby była troszeczkę jaśniejsza.
Zostali zmasakrowani.
Można otrzymać poczucie takiej grozy,
Nie tylko Lykanie tu urzędowali. Czas również odcisnął swoje piętno.
ale żeby było troszeczkę lepiej to wszystko widać, tak? Nie mogę tutaj biec. Zobaczymy na górze, czy coś nie ma ciekawego, coś jest. Już to, co podnosimy, chyba tak dużego znaczenia nie ma. Raczej to jest taki dodatek, no bo co ja z tego mogę wywnioskować? Możemy zobaczyć coś na drugiej stronie. Clarkson, Rao. Miły dodatek, ale tak naprawdę chyba tak dużo nie wnosi do rozgrywki. <clears throat> Nic nie ma. Jak mówiłem, Uncharted było od samego początku bardzo dobre. Druga część była najlepszą częścią moim zdaniem.
Isi.
Czekamy na czwartą.
Jest towarzystwo.
Przysiągłbym, że coś słyszałem.
Co oni do licha tu robili?
Okej, można biegać.
Ten szpital kryje w sobie więcej niż podejrzewaliśmy. Chodźmy.
Mamy już lepszą broń. No, jak powiem wam, że trochę mi przeszkadza to, że w niektórych momentach nie można szybko się poruszać. Teraz tak jak biegamy szybko, to jest fajnie.
Gray, trzeba przeszukać piwnicę.
Dobrze, idę na dół.
Dobra, idę tędy.
Rozdzielacie się. Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Odezwij się, jak coś znajdziesz.
Nie wiem, nie wiem. No ale dobra. <clears throat> Lecimy na dół. Zbadaj piwnicę. Widzicie, i znowu, i znowu nie mogę biec. To nie jest najlepsze rozwiązanie, powiem wam. Szczerze mówiąc, jest to wkurzające. Coś czuję, że to będą nasze wilkołaczki. Lampa ponownie.
Igraine, zgłoś się. W piwnicy nie ma zasilania.
Tak samo tutaj.
Zachowaj ostrożność.
<laughs> A co ty myślisz, że ona jest na niedzielnym spacerku? Wiadomo, że jest ostrożna. Wilkołaki i te inne sprawy. Ogólnie wszyscy...
Chyba coś znalazłam.
Powtórz to, Easy. Ledwo cię rozumiem.
Musisz to zobaczyć.
No dobra, dobra.
Easy.
Idziemy. Kurde. Myślałem, że nasze szpitale są w średnim stanie, ale ten jest wyjątkowo bardzo średni. No, mamy tu jakiegoś pacjenta. Mamy pacjenta. Będzie chciał go uratować, a to będzie wilkołak pewnie. No. No i co? Mogę tu wejść? Cokolwiek? Dobra. Chyba nie mogę tu nic zrobić. Słyszę już gdzieś wilkołaka.
Pożywia się, pożywia się. Oto pan, który jeszcze nie jest wilkołakiem. Sushi. Zaraz się pewnie przemieni. Dziwne, że wcześniej się nie przemienił. No, to taki pół wilkołak. Ups. Niedobrze. O, po polsku nawet potrafi. Ło. Dobrze, czas na pićku. Wali sobie dalej. Extra power. Red Bull. Taka trochę oskryptowana ta walka. Trochę jak Resident Evil. Na szczęście nie aż tak bardzo. To jest taki miks. Cholera wie.
Czuję twój zapach, człowieku.
Kurwa.
Nareszcie przekleństwo.
Easy.
Uciekł?
Mamy problem.
Mamy problem. Pewnie, że mamy problem. Coś tu jest ciekawego? Chyba nie. Okej, to jest wyjście. Widzicie, na szczęście tu mogę się poruszać szybko. Tak powinienem móc się poruszać cały czas. Wiem, że wtedy gra by trwała krócej. Ale to chyba nie o to chodzi, żeby spowalniać głównego bohatera. Tak, kuku. No i co?
Gray! To ty?
Tak, to ja, Izzy.
To ja. I znowu nie mogę biec.
Straciłam łączność.
Widzicie?
Gdzie jesteś?
W lazarecie. Znalazłem znak. To starszy.
Starszy. Tutaj? Przecież to nie ma sensu.
To chyba jakaś...
Pośpieszmy się.
Jakaś odmiana tych lajkanów.
Mieszaniec jest ranny, ale łapie krwi. Możesz otworzyć bramę?
Staram się!
Spróbuj ją czymś wyważyć. Ja oczyszczę gruzy po tej stronie.
Dobra.
Ups.
Gray!
No.
No dalej!
Dobra. No i teraz jak walczyć? Cholera, niedobrze.
Gray! Wstawaj!
Wstawaj, wstawaj, Gray. Ups.
Easy!
Już.
Easy! Easy. Nie umieraj.
Wypić go. Chyba przeżyje.
Dalej.
Bo była na moście. Co to jest za płyn? Jest ciężko ranna. Ja zresztą też. Mam nadzieję, że już nie będzie więcej niespodzianek.
Gray, to boli.
Easy, będzie dobrze.
Nie wytrzymam tego.
Dasz radę.
Nie to życie.
Oszczędzaj siły.
Zasługujemy na więcej. Ty i ja, oboje. Zasługujemy na więcej.
Hej, ty! Znowu ta kobieta.
Gray, oddział. Na lewo, tam jest coś, co musisz zobaczyć.
Co jest?
Gray jest twardy, jak Musashi.
Co oni kombinują?
Oddział psychiatryczny, szpital miejski.
Połóż sobie, koleżanko, ja się rozejrzę.
Odpoczywaj, skarbie.
Przeszukaj kryjówkę rebeliantów. Przytrzymaj L2 i R, aby przejrzeć. L2 i R. No, tu jest coś do zobaczenia.
Wykaz ładunku Agamemnona. Wszystko ma trafić do Ameryk.
Dobra, tu jeszcze coś było. Nie, nie, nie to, nie to, nie to. Nie ma. Chciałem tutaj dalej przejść.
Lądy.
Dobra.
Rebelianci zrobili użytek ze zdobyczy techniki.
Czuję, że rebelianci nie okażą się tymi złymi. O, znowu ten. Teraz już przynajmniej mniej więcej wiem, jak to robić. L2. A, kręcimy kółkiem. O. Jeszcze raz. Dobra. Tym razem poszło szybciej. Sorry za moje pierwsze pick the lock.
Mundury kompanii. Bez oznaczeń.
Jeszcze jeden? O, na szczęście nie. Fajny ma kozik, co nie? Taki mały scyzoryczek. Dobra, jakiś audio file. Tutaj coś jest. Nic nie wynika z tego przeglądania.
Jeszcze coś jest? No. Jeszcze coś jest? Nie. Tam jest jeszcze jedno pomieszczenie. O, mamy jakiegoś truposza. Tu jeszcze coś mamy do zobaczenia. No i co? Po co to komu? Nic z tego nie wynika.
Co ci rebelianci knują?
Cholera wie. Nic z tego nie wynika. Z przeglądania papierków. I trochę przedłużanie tej gry takie bezsensowne.
Fotografia Lorda Hastingsa.
O. Lord Hastings. 58 August. Czy tutaj... Gdzie już nie można wejść?
To na pewno to.
Co na pewno co?
Wejdź, Percivalu. Percivalu!
Gray.
Chodź, Izzy. Pomogę ci. Powolutku.
Jak długo spałam?
Zacząłem się już martwić.
Co? 2 minuty.
Galahadzie, gdzieś ty się podziewał?
Zbliżamy się do końca dzisiejszego odcinka.
Percivalu, chyba jednak mamy problem.
Jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie, żeby dać lajka.
Najpierw wezwij Nikolę.
Bardzo to pomaga mojemu kanałowi.
Potrzebujemy broni.
Poza tym mam więcej motywacji, żeby nagrywać jak najwięcej filmów dla Was.
Rebelianci zamienili oddział psychiatryczny w kryjówkę. Niestety bazę wypadową. Kompania Zjednoczonych Indii może być w niebezpieczeństwie.
To by było na tyle. Piękne dzięki, pozdrawiam, papa i cześć.
I Lord Hastings.